Syny można gwiazdą być, to Guzo to stopa wziąć. Nieważne, czy robię źle, Guzo, nie zmienisz mnie, o nie. Kolego, wyruszam znów, chcesz coś powiedzieć, śmiało mów, lecz nie zmienisz mnie, Guzo, bo ja robię to, co chcę. Tak to jest, Guzo, lubisz czy nie? Nie zmienisz mnie, nie zmienisz mnie, mnie nie przekonasz. Już próbowała moja żona, zrobiłem ją w balona. Nie zmienisz mnie, zmienisz mnie, nie zmienisz mnie. Guzo.
Wow, brawo Dawid.
Upoluj okazję do minus 30% w Black Friday Week tylko do
Jak ty tak umiesz dobrze śpiewać?
No, uczyłem się najlepszych.
1 grudnia na Amazon.pl. Lindor, podaruj chwilę przyjemności na święta.
O kurde. To ty dobry jesteś śpiewać.